Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Diagnostyka fizjoterapii. Z tej strony Łukasz, a przed nami kolejne więzadła stabilizujące staw kolanowy, czyli więzadło M C L i więzadło L C L. Miłego oglądania. Tutaj w każdym filmiku widzisz aspekty do poruszenia dzisiejszego dnia. Przede wszystkim co to są, co to jest to więzadło M C L i L C L, jakie pełnią funkcje w naszym stawie kolanowym, no i zastanowimy się, czy rekonstruować więzadła w przypadku uszkodzenia, czy może żyć bez tych więzadeł. Pamiętaj o lajkach, komentarzach. Jeżeli filmik będzie dla Ciebie wartościowy, pozwoli to trafić do większej ilości pacjentów, którzy może skarżą się na tego typu dysfunkcje. Zanim przejdziemy do omówienia stawu kolanowego i naszych więzadeł, proszę zwrócić uwagę, że duża część mięśni występująca w okolicy stawu kolanowego jest przymocowana do stawu biodrowego czy struktur naszej miednicy. Więc przez to chcę zwrócić uwagę już na samym początku, że pewnego rodzaju dysfunkcje stawu kolanowego mogą wynikać z przewlekłych przeciążeń, braku ruchomości, dysfunkcji stawu biodrowego, struktur naszej miednicy czy kręgosłupa. Ta sama zasada występuje idąc w dół, myśląc o naszej stopie, o stawie chociażby skokowym, gdzie różnego rodzaju ograniczenia ruchomości, przeciążenia przewlekłe będą wpływać na dysfunkcję stawu kolanowego. Więc jeżeli dotknęła Cię różnego rodzaju dysfunkcja z wspomnianymi więzadłami, proszę weź pod uwagę ruchomość stawów występujących wyżej, ale również stawów występujących niżej stawu kolanowego, czyli chociażby funkcjonowanie naszej stopy. Jeżeli chcę, jeżeli przejdziemy do naszego kolana, e, omawiając więzadło M C L, to zwróćmy uwagę tutaj na tą strunę od strony przyśrodkowej. E, to jest więzadło tak zwane poboczne piszczelowe, przyśrodkowe piszczelowe i tutaj po stronie zewnętrznej tak zwane więzadło poboczne strzałkowe. Te obydwa więzadła mają przede wszystkim wpływać na stabilizację stawu kolanowego, więc powiedzmy, że w trakcie odpowiedniego funkcjonowania stawu nasz staw kolanowy ma być w linii. W momencie, kiedy kolano będzie uciekać delikatnie na zewnątrz, oczywiście będziemy mówić o dysbalansie mięśniowym, ale w tej sytuacji również możemy mówić o tym, że nasze więzadła są przeciążane. Więc w tej sytuacji tutaj, w przypadku tak zwanego kolana szpotawego, to więzadło po bocznej stronie będzie po prostu rozciągane. Ten staw, my to nazywamy, że ten staw się po prostu otwiera. I w przypadku koślawienia analogicznie więzadła od strony przyśrodkowej ulegają rozciąganiu, mogą ulegać uszkodzeniu, więc w tej sytuacji będziemy mówić o dysbalansie funkcjonowania tych więzadeł. W przypadku uszkodzenia więzadeł mówimy o uszkodzeniu częściowym lub całkowitym. W przypadku całkowitego uszkodzenia bierzemy pod uwagę, że doszło do zerwania struktur więzadła. W przypadku częściowego uszkodzenia będzie to część uszkodzonych włókien, więc ta część druga, ta pewna część będzie po prostu zachowana. Więc bardzo proszę, zwróć uwagę, że Twoje leczenie również będzie zależne od stopnia uszkodzenia Twoich więzadeł, A żeby to sprawdzić, niestety musisz pofatygować się do specjalistów, podejść do siebie w sposób taki bardzo indywidualny, przeanalizować dysfunkcję naszego stawu kolanowego. W obrazie rezonansu komputerowego to, co zauważysz, to struny występujące po stronie przyśrodkowej zewnętrznej, więc tutaj to, co widzisz teraz, powinien być taki fajny przebieg struny idącej od góry w dół. Jeżeli ta struna będzie niewyraźna, może doszło do jej przerwania, doszło do rozszarpania tego więzadła, do jego uszkodzenia. Więc jeżeli masz płytkę, zobacz sobie obraz i przeanalizuj, czy ta struna tutaj u Ciebie występuje, czy może doszło do uszkodzenia. Jakie są przyczyny występowania? Przede wszystkim nasze kolano nie lubi ruchów skrętnych, więc tutaj w tej sytuacji będziemy mówić o ustabilizowanej stopie, uciekaniu, uciekaniu kolana do środka czy na zewnątrz, do tego tak zwanego kierunku koślawienia czy szpotawienia. Więc w momencie, kiedy kolano będzie uciekać do środka, to więzadło przyśrodkowe, piszczelowe będzie ulegać uszkodzeniom. Jeżeli po stronie, jeżeli będzie uciekać na zewnątrz, to więzadło te poboczne strzałkowe będzie ulegać uszkodzeniom. Pamiętaj o sportach, więc tutaj również nasze więzadło będzie ulegać uszkodzeniom w przypadku sportowców. Gdy mówimy o zbyt dużych, takich szybkich wygięciach naszego kolana, w przypadku na przykład gry w squasha, w piłkę nożną, w przypadku tak zwanego biegu wahadłowego, gdzie to nasze kolano będzie poddawane systematycznie zbyt dużą siłą, na podstawie czego te więzadła będą uszkadzane. Więc same więzadła piszczelowe i strzałkowe, one nie lubią przede wszystkim wyginania do środka i na zewnątrz, więc tutaj mówiąc o tych dysfunkcjach, będziemy mówić przede wszystkim o tych kierunkach. Jeżeli mówimy o tych kierunkach, musimy wziąć pod uwagę bezpośrednie uderzenia w staw kolanowy. Jeżeli siła tego uderzenia będzie za duża i to uderzenie będzie od strony pobocznej, to w tej sytuacji kolano wygnie się do środka i znowu może dojść do uszkodzenia więzadła od strony przyśrodkowej i analogicznie po tej stronie zewnętrznej. Bardzo proszę w przypadku swojej dysfunkcji weź pod uwagę codzienne przeciążenia, codzienną biomechanikę, czyli to, jak funkcjonują Twoje stawy, czyli to, co powiedziałem dzisiaj na samym początku. W przypadku przewlekłych przeciążeń stawu biodrowego, gorszej ruchomości stawu biodrowego, nasze kolano, nasze więzadła również mogą ulegać, powiedzmy, codziennej, codziennym mikrourazom, no i w efekcie końcowym dysfunkcji. To samo się tyczy stawów leżących niżej stawu kolanowego, czyli stawów naszej stopy. Więc bardzo proszę w przypadku leczenia przeanalizuj, czy, czy tutaj w Twoim przypadku stawy leżące wyżej, czy stawy leżące niżej nie miały większego wpływu na tą dysfunkcję, z którą może się borykasz.
Możemy zadać sobie pytanie, czy więzadło M C L i L C L może się zregenerować. No i tak i nie. Wszystko zależy od stopnia uszkodzenia. W przypadku naderwania więzadła pełnią, więzadła wykazują dużą tendencję regeneracji, jednak pamiętajmy, że są to więzadła później słabsze od tych struktur początkowych. W przypadku zerwania więzadła będziemy musieli brać pod uwagę rekonstrukcję, ponieważ tutaj niestety tendencja jest stosunkowo malutka, więc w tej sytuacji po prostu musimy znowu pofatygować się do specjalistów, żeby przeanalizować swój stan zdrowia. Pamiętaj, że więzadło M C L jest częściowo zrośnięte z torebką stawową i w przypadku uszkodzenia więzadła M C L bardzo często również dochodzi do uszkodzenia łąkotki przyśrodkowej czy więzadła krzyżowego przedniego. Więc znowu pytanie brzmi, do jakiego stopnia uszkodzeń doszło w Twoim stawie kolanowym i czy aby na pewno to jest związane tylko z więzadłem M C L lub L C L. Tutaj niestety jest dużo znaków zapytania. Bardzo proszę zwrócić uwagę na konsultacje ze specjalistami i podejść do siebie w sposób indywidualny. Jakie są objawy zerwania i naderwania? Na pewno będzie to ból, będzie to ograniczenie ruchomości, będzie to obrzęk, może być to sztywność w naszym stawie kolanowym, ale przede wszystkim niestabilność, wrażenie klikania stawu, uciekania. Więc znowu zależnie od Twoich objawów to leczenie będzie bardzo zależne od stopnia uszkodzenia i tutaj, tak jak powiedzieliśmy, musimy podejść w tym przypadku bardzo, bardzo indywidualnie. W przypadku uszkodzenia, w przypadku naderwania, w przypadku zerwania chcemy przywrócić funkcję stawu, chcemy wpłynąć na elastyczność, na witalność Twojego organizmu, Twojego organizmu, Twojego stawu kolanowego, więc znowu forma leczenia będzie zależna od stopnia uszkodzenia. Jednym ze sposobów leczenia oczywiście jest stabilizator, więc w tej sytuacji w przypadku naciągnięcia, naderwania więzadła oczywiście będziesz musiał zwrócić uwagę na ustabilizowanie stawu kolanowego, żeby to kolano nie było prowokowane <clears throat> i żeby w tej sytuacji tego, to, to więzadło mogło się po prostu zrosnąć. W przypadku zbyt dużego uszkodzenia, w przypadku zerwania więzadła, to co musimy wziąć pod uwagę, to przede wszystkim rekonstrukcja stawu, rekonstrukcja tego wspomnianego więzadła, czy to po stronie przyśrodkowej M C L, czy po stronie zewnętrznej L C L. Więc możemy zadać sobie pytanie znowu, czy rekonstruować więzadło, czy nie. Wszystko zależy od stopnia uszkodzenia, wszystko zależy od Twoich objawów. Jeżeli masz duże objawy niestabilności, masz różnego rodzaju przewlekłe przeciążenia, przewlekłe usztywnienia stawu, ja bym brał pod uwagę jak najbardziej w tej sytuacji rekonstrukcję. W przypadku, jeżeli to jest naderwanie, w przypadku, jeżeli te uszkodzenia nie są duże, może bym się z tą decyzją wstrzymał. Więc znowu dużą zaletą rekonstrukcji jest to, że wykonuje to lekarz specjalista, jest to zabieg kontrolowany. Zakładamy, że został wykonany zgodnie z procedurą. No i w tej sytuacji Twoja stabilizacja stawu będzie na pewno zdecydowanie większa.
Przy, w sytuacji, kiedy będziemy poruszać tematy wad niestety rekonstrukcji, musimy brać pod uwagę ingerencję do stawu. Niestety bierzemy pod uwagę wypadki, no niestety niektóre zabiegi nie są przeprowadzane tak, jak powinny zostać przeprowadzone, więc w tej sytuacji znowu może dojść do różnego rodzaju uszkodzeń w trakcie zabiegu, więc pamiętaj o tym, żeby podejmując się takiej rekonstrukcji, po prostu znaleźć osobę, której zaufasz, która jest specjalistą właśnie w przypadku tych więzadeł. Więc tutaj, tak, tak powiedzieliśmy, decyzja należy przede wszystkim do Ciebie i to będzie związane ze stopniem uszkodzenia, z Twoim stanem zdrowia, z Twoją sytuacją, z Twoim organizmem. Więc tak powiedzieliśmy, skonsultuj się ze specjalistami i podejdź do siebie bardzo proszę, bardzo indywidualnie. Od czego zacząć? Przede wszystkim masz zacząć od diagnostyki, więc w tej sytuacji kłania się spotkanie z ortopedą, wykonanie rezonansu komputerowego, wykonanie różnego rodzaju testów prowokacyjnych po to, żeby sprawdzić Twój stan funkcjonalny, no i wiadomo, potwierdzić go w sposób też obrazowy. Pamiętaj o specjalistach, którzy później prowadzą Cię w przypadku uszkodzeń, więc myślę tutaj o fizjoterapeucie, myślę o osteopatach, masażystach, e, którzy pracują nad Twoją tkanką i po prostu mają wpłynąć na szybszą regenerację tego więzadła, e, czy chociażby powrót Twojego, e, powrót Twojego w Twoim stanie zdrowia do normalnego funkcjonowania. Pamiętaj o odpowiednim odżywianiu, pamiętaj o odpowiednim wzmocnieniu swojego organizmu, czy o tej sferze mentalnej, więc tutaj również kłania się branie pod uwagę dietetyka w przypadku na przykład dużej nadwagi, przeciążeń Twoich stawów, czy chociażby pracy trenera, trenera personalnego, czy psychologa, psychoterapeuty. Tyle w dzisiejszym filmiku. Tak jak powiedzieliśmy, temat jest trochę rozległy, ponieważ w trakcie uszkodzeń więzadeł M C L i L C L może dojść do różnych innych uszkodzeń struktur, jak chociażby łąkotek czy więzadeł krzyżowych. Więc bardzo proszę, jeżeli masz tego typu dysfunkcję, po prostu zacznij od diagnostyki i trzymam kciuki za Twoje leczenie. Tyle ode mnie dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku.